Podlaskie jest seksi ze względu na to, że nasz region ma wiele walorów krajobrazowych. Mamy rzekę, na którą można wypoczywać.
Mamy bulwary, to jest miejsce, gdzie można wyjść na spacer. Są dwa skateparki. Także szczególnie jest coraz atrakcyjniejsza dla młodzieży.
No jest to miasto w sumie niewielkie. Wprawdzie jest trudno jest z rynkiem pracy, ale jest miastem czystym, przyjemnym. Blisko, blisko rzeka jest.
Jest wiele różnych miejsc atrakcyjnych do wypoczywania.
No są parki.
Pod pewnymi względami jest jak najbardziej, bo jest pięknie położona na wzgórzu. Jest dość ładna starówka, zwłaszcza różne te kamieniczki odnowione.
Nie mam zarzutów, naprawdę jest ekstra. Władze są super, młodzież rządzi, jest dobrze.
A wiadomo, że jeżeli ludzie będą mieli pracę, będą wydawali więcej w naszym regionie, nasz region będzie się rozwijał poprzez mieszkania, sklepy.
Według mnie jest. Mamy piękny tutaj i rzekę Narew. Mamy teatralki aktora. Dużo rzeczy jest pięknych jak dla mnie.
Mamy różne ścieżki rowerowe, na których możemy uprawiać różne hobby.
Generalnie to podoba się moim znajomym, którzy goszczą czasami u mnie i są spoza Łomży.
No jest to dużo sklepów, galerie.
Uważam, że jest problemem brak obwodnicy, gdzie często na rondzie są duże korki, gdzie jest wzmożony ruch wakacyjny.
No jest dużo ciekawych miejsc, na przykład muszla. Z tą zieloną można posiedzieć sobie.
Jest szkoła wyższa, która też ma już ładnie zagospodarowaną okolicę i myślę, że wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Moje dzieci, dzieci moich znajomych bardzo chętnie by w Łomży mieszkały, gdyby była tutaj praca.
Jest wiele miejsc, w których można przyciągnąć inwestorów, by budowali fabryki, tym dawali miejsce pracy dla ludzi.
To różnie z pracą. Jedni mają, drudzy nie mają.
Wiadomo, mieszka się tu całkiem fajnie. Jeśli się ma pracę, to się całkiem fajnie mieszka.